Siema. Długo się zbierałem do tego filmiku, ponieważ jest to filmik o selekcjonerze nowym przyszłym i chciałem się wypowiedzieć, ponieważ od dłuższego czasu w mediach króluje narracja, że są trzy nazwiska: Bento, Petković i Gerrard, brani pod uwagę takich najbardziej. Dzisiaj omówię wszystkie te trzy kandydatury. Nie chcę tutaj mówić o innych, bo nie ma to już chyba sensu. Tak szczerze. Jeżeli chodzi o Polaków, to tak naprawdę polskie nazwiska to każdy będzie gorszy od Michniewicza i jeżeli mielibyśmy stawiać na Polaka, no to już można było tego Michniewicza zostawić do końca eliminacji, tak szczerze. Jeżeli chodzi o jakieś inne, bo tam się pojawiały znowu Szewczenko, znowu te kandydatury włoskie, to tak. Jeżeli chodzi o Włochów, to raczej jakby był Boniek, to byłoby to bardziej wiarygodne, jeżeli Cannavaro czy Pirlo, tak to nie. Szewa, myślałem, że Szewa będzie, że Szewczenko będzie takim w końcu tym selekcjonerem, bo z Ukrainą odnosił sukcesy, był to taki pomysł właśnie Kuleszy, wydaje mi się, że Kulesza bardzo chciał go. Wczoraj były jakieś doniesienia, że Simeone podobno się dogadywał, bo podobno bo Simeone tam, jak to się mówi, Simeone odchodzi z Atletico, ale to nie jest ważne. W każdym bądź razie w mediach królują trzy główne kandydatury: Steven Gerrard, Paulo Bento i Władimir Stojković. I zajmiemy się tymi trzema dzisiaj. Zacznijmy może od Bento, bo to jest ciekawa sprawa, bo do tego mundialu w ogóle go nie kojarzyłem. Sprawdziłem sobie przed filmikiem, jaką ma karierę trenerską. Powiem szczerze, dupy nie urywa. No i jakoś, nie wiem, wydaje mi się, że to, co on robił z Koreą, to jakoś nie bardzo pasowało. Wydaje mi się, że on nie bardzo by się nadawał do tego. Jakoś po prostu on mi nie pasuje, jakoś tak te Portugalczycy, ci Portugalczycy po sobie jakoś mi nie pasują na to stanowisko. Jakoś tego są. Ja bym tego Bento jednak widział na razie na tym rynku klubów azjatyckich. Albo na rynku azjatyckim, a ewentualnie powrót do Portugalii, do jakiegoś małego klubiku, żeby sobie potrenował. I to jest to, co myślę, no selekcjonera nie. Jeżeli chodzi o Gerrarda, bo to jest teraz też ciekawe, że podobno się kontaktowali z Gerrardem. Powiem tak. Gerrard doświadczenie trenerskie no, ma mniej więcej podobne do Pirlo, chociaż Pirlo to jest tak naprawdę ciężko do stwierdzenia, ponieważ Gerrard na razie jest lepszy. Pirlo był tak naprawdę po nieudanym przygodzie w Juventusie i teraz trenuje w Turcji. Nie wiem, jak mu tam idzie, nie sprawdzałem tego. Tak, Gerrard ma naprawdę sukcesy z Glasgow Rangers i teraz miał jakiś tam epizod, znaczy epizod, no jakąś tam część w Aston Villa potrenował trochę.
Zna mniej więcej Bednarka i Casha zna, ale coś czuję, że to byłoby coś takiego, że on by odniósł, jakby Gerrard był trenerem reprezentacji, to by przyszedł, <clears throat> zaliczył tą reprezentacją dobre eliminacje i te eliminacje po prostu przeszłyby na to, że po prostu jakiś klub duży Premier League albo coś w stylu jakiś inny klub po prostu by się zgłosił, byłoby to samo, co byłoby z Sousą. Wiadomo, nie byłoby tak samo, ale wydaje mi się, że tak by było, że po prostu dobre eliminacje byśmy zagrali i później pisze do niego na przykład, nie wiem, Newcastle, że chce go jako trenera, albo na przykład jakiś Norwich, albo klub na przykład, nie wiem, MLS-ki z MLS-u, albo klub właśnie, nie wiem, powrót do Rangersu, zaraz nagle Leicester, czy coś innego i wyszłoby na to, więc myślę, że tak by to było i nie sądzę poza tym, jakoś nie sądzę. No i Stojković zostaje. I tutaj wydaje mi się, że to jest najpewniejsza kandydatura. Prawda, ostatnio z Bordeaux mu nie poszło, ale umówmy się, że wtedy Bordeaux ogólnie przechodził kryzys. Ale patrzmy na to, że on przez 8 lat trenował Szwajcarów, a Szwajcarzy są strasznie podobną reprezentacją do Polski, ponieważ jest to reprezentacja, w której no, nie jest jakaś po prostu, jest po prostu średniakiem europejskim, który może wyjść z grupy na Mistrzostwa Świata. To jest poziom naszej grupy. To jest poziom piłki szwajcarskiej, z tym, że po prostu Polska ma gwiazdy. Ponieważ no, Szwajcaria ile ma gwiazd takich w składzie? Tak z 3-4? Shaqiri, Xhaka, w dobrej formie w Wolfsburgu Rodriguez i ewentualnie Sommer. I to są jedyne takie gwiazdy szwajcarskie, jakie teraz myślę, a Polska no tak naprawdę co, każda piłka w swoim klubie jest gwiazdą. Milik i Szczęsny dobrze liczą w Juventusie, Lewy strzela dla Barcy, Giroud top forma teraz w Napoli, Cash. No ogólnie to każdy Polak jest, ci najważniejsi w Polsce są po prostu gwiazdami swoich klubów teraz. I wydaje mi się, że to dobre, zwłaszcza, że no, to już nie jesteśmy podobni, więc wydaje mi się, że Stojković byłby takim idealnym. Z tego, co też patrzyłem jakiś filmik na TikToku, on też chce, lubi prowadzić taki futbol, jaki chce, żeby Kulesza, więc myślę, że to byłoby spoko. Ale jest jeszcze jeden trener, czyli Hervé Renard, czyli ten, co reprezentował Arabię Saudyjską. I dla mnie on lub Szewczenko byliby chyba najlepsi na to stanowisko. Po pierwsze, no widzieliście to, co się działo podczas meczu z Argentyną, czyli to ta gadka motywacyjna, to darcie się na nich, chociaż nie wiem, czy tak się można powiedzieć, darcie się, taki okrzyk po prostu bojowy bardziej chyba. No i myślę, że coś takiego by się przydało naszym reprezentantom w niektórych momentach, na przykład jakbyśmy przegrywali 1-0, no coś takiego by się przydało nam na pewno.
I ogólnie wydaje mi się, że ta mentalność niego byłaby najlepsza. Zwłaszcza, że teraz podobno on już nie będzie trenował. Już były plotki, że on będzie trenował tą Belgię, ale no nie udało się i są tylko pomówienia, więc ja bym go brał jak najbardziej. To jedyny problem dogadać się z Arabią Saudyjską. Ewentualnie, jeżeli jest jeszcze opcja tego Szewy, to Szewy, ale jeżeli mówimy o trzech głównych kandydaturach, Gerrard, Petković i Bento, no to ja bym brał chyba Petkovicia najbardziej. Bo nie mówię, że tamta dwójka sobie nie poradzi, bo Gerrard wydaje mi się, że jest naprawdę dobrym trenerem na razie. Ale jako selekcjoner go nie widzę. To jest, wydaje mi się, że trener bardziej na kluby i ten rynek właśnie angielskojęzyczny, tam Wyspy, ewentualnie Stany. A Bento, no to jest jednak albo ta Portugalia, albo ten rynek koreańsko, po prostu ogólnie azjatycki, tak? Więc dla mnie albo Petković, albo Renard. Więc to są takie nazwiska, bo już nie chcę mówić o Simeone, bo to jest po prostu bez sensu, bo on tak naprawdę po chyba tylko włosku i hiszpańsku mówi. Więc no, nie wiem, no to zwłaszcza, że o ten styl ofensywny, no styl ofensywny Simeone, serio? No Martinez też już nie będzie, bo już tam było potwierdzone, że Martinez teraz przyjmuje Portugalię. Fernando Santos to w ogóle nie wiem, czy on już teraz będzie trenował, czy nie zakończy kariery i nie zajmie się czymś innym. Czy nie pójdzie do klubu teraz na przykład, albo gdzieś do jakiejś innej reprezentacji na przykład, jakiejś takiej słabszej, więc ja w to nie wierzę. Wydaje mi się, że dla mnie najlepsza opcja to jest Petković, jak już mówiłem, i Renard. I tyle, no a jeżeli ktoś będzie Bento Gerrard, to nie będę zły, ale coś czuję, że to nie będzie dobry pomysł. Także co, to jest tyle. Piszcie w komentarzach waszego trenera, kogo wy chcecie na selekcjonera. I co, widzimy się wkrótce, siema.